No, co się dzieje?
Ej, no sorry, że przeszkadzam, nie? Znowu, ale ten, chciałbym się dowiedzieć, czy ty na serio jesteś Nitro, nie?
Chuj ci do dupy, chcesz penisa postać, kurwa?
Aha.
No co? Masz jakiś problem?
No. Nie.
Ta kurwa śmietana dojedzie, chuju!
Aha.
Aha.
Śmieta śmietana to chyba w dupie ma.
Aha, rozumiem twój ból.
Lubisz nitro?
Aha. No lubię bardzo.
Zrobi zrobiłeś reflinka?
Pedał. Pedał od kwiatka, zobacz, mówię.
Aha.
Detonator dzwoni.
Zadałem ci pytanie.
No.
Zrobiłeś reflinka?
Tak.
Z czego?
No oto coś tam.
Z czego?
Szukam teraz. Tak jestem pedałem.
Aha.
To chodź ze mną, Martyna.
Aha. Ja co?
Pytam się, z czego zrobiłeś tego reflinka?
No normalnie z piasku.
Piasku?
Co kurwa? Bóg cię opuścił?
Znaczy nie, to...
Zrobiłem jakiegoś reflinga na Anna. <laughs> Ja pierdolę.
Pa Patorę masz w domu, czy co?
Mam, a co?
Tata do wanny wchodzi?
No.
I jak, z sąsiadem czy bez?
No z sąsiadem, a jak?
Takie trochę solo duo, tak?
No.
A rankedowe też tam robicie w wannie?
A no jak, no kurde.
Nabijałem mu elo do dupy.
No, ale ten dwa, bo jednego to nie.